Dzień dobry kochani, zapraszam Was na przepiękny przegląd półek w Tedim i w TK Maxie. Wiem, że do Wielkanocy jeszcze daleko, ale słuchajcie, jak ja to opublikuję za miesiąc, to niestety połowy towarów już z tego nie będzie. Mamy tutaj pięknego królika. Jego cena to jest 75 zł. Ozdoba czarna, były takie jeszcze białe, więc jeżeli ktoś poszukuje, to daje znać. Tamte były w macie, tutaj mamy bardziej takie ceramiczne i te już kosztowały 70 zł. Figurki były dosyć duże, dosyć ciężkie i widać, że bardzo ładnie również wykonane. Wielkanocy jest naprawdę bardzo dużo, jeżeli chodzi o Tediego. Tutaj nagrywałam tylko to, czego nie było wcześniej. Tu mamy 17 zł za taką ozdobę, którą, wiecie, możemy sobie gdzieś postawić, czy w łazience, czy gdziekolwiek, i ona nam pięknie będzie zdobiła najmniejsze nawet pomieszczenie. Delikatna i nie do końca bym powiedziała wielkanocna, raczej wielosezonowa, ale tu już na przykład, żeby zachęcić dzieciaczki do picia wody, myślę, że taki kubek w króliczki z króliczymi uszami to jest genialna sprawa. Kubek kosztuje 25 zł, ma oczywiście również pokrywkę, więc nie dostaną się żadne osy. Myślę, że bardzo fajna opcja, żeby brać właśnie również na dwór, na spacery, jak się idzie z dzieckiem, czy na plac zabaw. Tak, dziecko bardzo chętnie 25 zł z takiego kubka będzie piło. No i tutaj, wiecie, króliczki też wszystkie dzieci lubią, więc nie do końca to też jest tak, że to tylko na Wielkanoc. Myślę, że w każdym sezonie to może być używane. Tu już mamy drewniane dekoracje, 17 zł. Piękne drewniane króliczki różnego rodzaju, różnej wielkości. Ten mi się bardzo spodobał. Jak widać, od razu brałam do rączki, 22 zł, tak aby sprawdzić właśnie cenę, no i żeby zobaczyć też, jak to jest wagowo. To są bardzo lekkie dekoracje. To było dosyć ciężkie i słuchajcie, to kosztowało 75 zł, ale taki królik, wiecie, to jest jedna konkretna taka ozdoba, którą w sumie wkomponujemy pod warunkiem, że mamy gdzieś ten kamień, taki beton, to fajnie będzie wyglądało. Ale te króliki, zobaczcie, srebrne i złote. Ich cena to jest 480 zł, ale one są po prostu przepiękne. One są ogromne. Naprawdę, no, sięgały mi praktycznie po pachy. Pięknie wyglądały. Tutaj mamy znów takie ala kubki, jajka i one kosztowały 12 zł.
Mogą zastąpić oczywiście kubki gdzieś tam na spacerze, więc bardzo fajna opcja, dwukolorystyczna. Tutaj mamy znów drewniane, ale mniejsze elementy. Jest tego naprawdę bardzo, bardzo dużo. Tu mamy mnóstwo takich mniejszych dekoracji do tworzenia własnych dekoracji, wieńców wielkanocnych. Tutaj znów mamy króliczki. Tutaj mamy taki spodek delikatny, talerzyk, 17,5 na 13 cm, 17 zł. Na jakąś na przykład rzeżuszkę. Myślę, że fajnie by wyglądała na takim talerzyku. Tutaj już mamy na bateryjkę włączone takie jajko i to kosztuje 17 zł, więc też możemy sobie takie ozdoby gdzieś tam porozstawiać i zrobić sobie taki fajny klimacik wieczorem. Tu oczywiście mnóstwo takich przepięknych małych dekoracji, 17 zł. Wszystkie w większości były tak po 17 zł. Tutaj to jajko mi się podobało, fajnie wyglądało, ale wiadomo, że efekt jest wtedy, jak się to potrząśnie, a tak to jednak niekoniecznie. I również 17 zł. Tutaj mamy kolejne jajka i kolejne jajka i kolejne jajka i jajek i króliczków. Wiecie co, mi się w ogóle kiedyś święta wielkanocne kojarzyły głównie z kurczaczkami, a tymczasem wszędzie widzę te króliki rządzą. Tu mamy kolejną drewnianą, ładną dekorację za 17 zł i powiem szczerze, że już za to bym na przykład 17 zł dała, bo można to fajnie gdzieś tam wkomponować. I to mi się bardzo podobało jako taki wieniec do powieszenia na drzwi, dekoracja gdzieś pod ścianę. Przepięknie to wyglądało. Tu mamy kolejnego królika, który wzbudził moje zainteresowanie, 95 zł, ale bardzo, bardzo, bardzo ładny, bardzo mi się podobał. No i oczywiście ten obok również mógłby robić na przykład za doniczkę. Też pięknie wyglądał, był dosyć ciężki, 75 zł. No i już na przykład za coś takiego 75 zł bym zapłaciła, bo fajnie można tutaj jakiegoś kwiatka włożyć i fajny design taki. Tutaj tak trochę odbiegając od tematu, zobaczyłam takie szklanki po 10 zł, bardzo fajne w sumie i na świąteczny stół, bo takie bardzo kolorowe i do codziennego użytku. Myślę, że dzieci też by chętnie z czegoś takiego piły. Zresztą fajny patent nawet na jakąś imprezę, na święta. No, mega mi się podobały te szklanki, dlatego takie wtrąciłam tutaj mimochodem. I to by było na tyle, jeżeli chodzi o Tediego. Zapraszam Was do TK Maxa. Słuchajcie, patrzcie na dzień dobry, jakie przepiękne różowe jajka. Po prostu, no naprawdę 49,99. To, co w tym roku jest tutaj w TK Maxie, bardzo mnie zaskoczyło. Bardzo mi się te ozdoby podobają. Są przepiękne. Nie wiem, co jeszcze jest dostępne, bo materiał był dosyć wcześnie nagrywany, tak jak mówiłam, ale stwierdziłam, że to już jest chyba najlepszy moment na publikację, bo później tego już nie będzie.
Więc mamy w dwóch kolorach takie piękne jaja. No i tu mamy taką świnkę. Ona jest ze styropianu, 49,99, bardzo leciutka, pokryta takim fajnym materiałem. Ale do czego ta świnka? No nie wiem. Pierwszy raz się spotkałam ze świnką wielkanocną. Tutaj mamy stroik 79,99, piękna skrzyneczka, jajeczka, bardzo fajny pomysł, żeby stworzyć coś takiego samemu. Bardzo prosto i na pewno będzie to o wiele, wiele taniej niż 79 zł, więc to też jest taka propozycja troszeczkę pomysłu, jak stworzyć własny stroik. Tu mamy znów króliczka właśnie też ze styropianu i te jajka. Jajka zrobione z takich gałęzi, patyków, bardzo ładne, bardzo fajnie przeplatane, bardzo ładny design, podoba mi się naprawdę, byłabym w stanie coś takiego na meble u nas postawić. Tutaj mamy takie króliczki, które ja już mam jelonka bożonarodzeniowego, 34,99, króliczek z marchewką. Także przechodzimy już do kolejnej dekoracji. Znów coś podobnego jak na górze, ale to było troszeczkę chyba większe i 119,99, więc jak widzicie, naprawdę można coś takiego zrobić o wiele, wiele, wiele taniej. Nawet kupując wszystkie elementy, serio wyjdzie to przynajmniej połowa ceny. No i tu już mamy takie duże króliczki, mniejsze jajka i te króliczki kosztują 39,99, i one są również ze styropianu. Takie same i tu już porównuję właśnie, jakie tamte był wielkości, a jaki ten jest. Czyli możemy tworzyć taką rodzinę króliczków. I teraz mamy jeszcze te jajka plecione, właśnie te już są troszeczkę mniejsze, 39,99 i bardzo też się ładnie prezentują. Tutaj znów mamy tą świnkę, prosiaczka, zwał jak zwał, cokolwiek by to nie było. I tu już się wszystko powtarza. A tutaj mamy znów taką króliczą rodzinkę, czyli mamy już dwa króliczki. Też bardzo fajnie to wygląda. 79,99, czyli 80 zł dla tych, co nie lubią tych groszy. Też bardzo ładna dekoracja. Troszeczkę, czy ja wiem, czy to jest tak do końca mówiąca o tym, że idzie Wielkanoc? Może gdzieś tam poniekąd. No mi się jakoś kojarzy bardziej inaczej niż te króliki Wielkanoc. Ale to wiecie, no każdy ma jakieś tam swoje skojarzenia. Mówię, no ja zawsze w kurczaczki, dla mnie kurczaczki były takim oznakiem świąt wielkanocnych. Bardziej na pewno niż króliki. Tu mamy kurczaki 39,99, no i znów króliki. Z tych królików to można po prostu zrobić naprawdę dekorację taką całą rodzinę, jak miasteczko świąteczne, dosłownie. Tutaj mamy mamę króliczka, no i tu mamy kolejne króliki, ale już tym razem właśnie robione z takich patyków. Bardzo ładnie to wyglądało, 49,99.
Dekoracja praktycznie, wiecie, patyk i kawałek drucika, ale bardzo fajna. Prosta i bardzo ładna. Tutaj mamy na świeczkę taką ładną osłonkę 39,99. Też bardzo fajnie to wyglądało. No i te marchewki. Tych marchewek było różnego rodzaju dużo. Tak się zastanawiałam, to pewnie gdzieś do jakichś, nie wiem, wieńców może, albo do właśnie jak ktoś ma króliczka, to żeby taką marchewkę dorzucić 29,90, niby niedużo, ale jakoś tak, wiecie, kombinowałam bardziej, do czego tą marchewkę użyć i no nie mam pomysłów. Ja nie mam takiej artystycznej duszy, żeby, wiecie, widzę rzecz i od razu bardziej mam pod kątem dekoracji, to już tutaj widzę, ale nie dekoracji takich, wiecie, takimi detalami. Nie potrafię stworzyć, nie widząc czegoś wcześniej, jakiegoś fajnego stroika czy coś. Gdzieś muszę coś podpatrzeć i mogę to odtworzyć, ale tak w drugą stronę, żeby coś sama z siebie, to niekoniecznie. To mi się bardzo spodobało, bo to było drewniane, więc 29,99. Wiem, że to już by była rzecz taka, wiecie, na lata. Bardzo fajna, bardzo mały króliczek. Później będą jeszcze inne króliki, które miałam wziąć. No i niestety dostałam telefon i wyleciałam szybko ze sklepu, więc już nie zdążyłam. Koszyczki na smakołyki 59,99. Tych koszyczków jest naprawdę sporo. Są w unicorny, także wiecie, no fantazja tutaj była szeroka. Są jakieś takie kłapouche króliki. Wszystkie w tej samej cenie. To są te koszyczki takie do zbierania słodkości. To było bardzo fajnie i to było bardzo ciężkie przede wszystkim. Także to było z masywnego materiału zrobione, 59,99, takie trzy króliki. Ale to naprawdę było taka konkretna dekoracja. To nie była taka pierdółka, tylko to było takie dosyć masywne, ciężkie, widać porządnie wykonane. Tutaj mnie materiał trochę przeraził tego królika, bo aż mnie dreszcze przeszły. Ten napis też mi się bardzo podobał, tylko strasznie żałuję, że u nas nie ma dostępnych napisów po polsku. Zawsze te napisy są po angielsku albo po niemiecku, a jakoś polskich napisów nie ma. No i teraz mamy króliczą znowu rodzinkę. Tutaj ta zabawka kosztuje 59,99. Zabawka, dekoracja to w sumie może być i jako zabawka dla dziecka. Myślę, że nie jedna dziewczynka też by się z takiego króliczka ucieszyła. Tu mamy 39,99 jako dzieciątko, więc też bardzo fajne. Tu mamy kolejne. Było tego naprawdę sporo, nie wszystko sprawdzałam cenami, bo ten film trwałby po prostu wieczność. Tu akurat jest 39,90. No i te na przykład jajeczka, które możemy powbijać sobie do jakiejś skrzyneczki i zrobić sobie bardzo fajną dekorację z tego. 44,99. No oczywiście można też zakupić gdzieś w tańszym sklepie typu Pepco czy tedi, na pewno byłoby taniej i pewnie można by było coś takiego fajnego w miarę tanio zrobić. Może zrobimy taki stroik w sumie w tym roku?
Tu mamy kolejnego królika, 59,99. No i mamy taką, nie, to był baranek chyba, bo tam dalej będzie jeszcze alpaka i tak się zastanawiałam z tą alpaką, jak ja mam to ogólnie ugryźć i do czego ta alpaka przy Wielkanocy ma być powiązana. To też było ze styropianu zrobione, więc próbowałam gdzieś tutaj, wiecie, ciężko było to złapać jedną ręką, 189,99, ale bardzo fajne było to w dotyku, bardzo przyjemna był ten baranek, więc dekoracja też fajna, pomyślana, ale tak jak mówię, ciężko było to jedną ręką postawić. Tutaj znów mamy króliczą całą rodzinkę, przeróżną, różową, szarą, żółtą, no i złote dekoracje. To było bardzo ciężkie, 29,99. Ogólnie te dekoracje indyjskie były takie masywne. To nie był taki jakiś plastik pomalowany, tylko to było z jakiegoś metalu zrobione, nie mam pojęcia, ale to było naprawdę ciężkie. Bardzo mi się podobały te króliczki. Ten też był bardzo fajny, ale był bezcenny. Gdzieś tam później chyba cenę znalazłam. Tak, o, mamy tutaj wyżej 39,99. No i tu już uważam, że to trochę jednak było drogie. Dalej przechodzimy do kolejnego tutaj króliczka. Mamy teraz dużego, równie ciężkiego, 34,99. Chodziło mi o tego dużego obok. Ale to jeszcze nie te, które za chwilę Wam pokażę. Tu mamy taką małą miseczkę dekoracyjną, 19,99. To raczej coś na zasadzie na rzeżuchę, no bo niewiele się tam da rzeczy włożyć. Tu już też mamy kolejną 34,99, ale to akurat było lekkie. Myślałam, że to będzie cięższe. To było lekkie, to było cięższe, pomimo że mniejsze, zdecydowanie ciężar był większy. 39,99, więc zarówno w srebrze, jak i w złocie możemy to zrobić. Tu był piękny świecznik. Zobaczcie, gdybym ja miała coś ze srebrem, serio bym go kupiła na stół wielkanocny. Przepiękna po prostu dekoracja, tylko że to była pojedyncza sztuka. I po te króliki się miałam cofnąć. Wiecie, jak mi się te króliki podobały? To był po prostu szał 59 zł. To był szał, jak na te moje jelonki, które kupiłam w Home & You. No ale tak jak mówię, nie zdążyłam kupić, bo wybiegłam ze sklepu po telefonie i to też była bardzo fajna dekoracja, 69,99, wiecie, i kaczki, i no cudownie, cudownie, bardzo mi się to podobało. To też również fajne, 54, ale wiecie, no przecież wszystkiego sobie człowiek nie może, że tak powiem, zakupić. Szukałam takich bardziej drewnianych niż tych ceramicznych czy tam glinianych rzeczy. I tamte króliki serio, jak będę miała okazję gdzieś kupić, na pewno kupię, bo mega mi się podobały. I tam zauważyłam piękne jajko i tak się zastanawiałam. Powiem Wam, że raz mało mi nie wyleciało z rąk, aż drgnęłam.
Bo mówię, nie wiedziałam jeszcze, ile kosztuje, mówię, stłukę i było strasznie śliskie i duże, było niewygodnie to w ogóle brać. A wiecie, to jest właśnie jak się jedną ręką kręci, zamiast postawić ten statyw. 59,99. Dosyć duże, dosyć ciężkie, ale bardzo, bardzo ładne. No i tu mamy też taką drewnianą rodzinkę całą, 29,99. Też bardzo fajnie. No i właśnie tu mamy tą alpakę, o której mówiłam. Ona taka ni to święta wielkanocne, ni to Boże Narodzenie. Tu klasyczna choinka z jajek. Takich choinek jest mnóstwo ogólnie, praktycznie prawie w każdym sklepie, tylko różnią się cenami. Także coś takiego możemy równie dobrze sami zrobić. Kupujemy małe choineczki, te wiecie, styropianowe i sami dekorujemy. Tu już mamy wieńce i tu już sprawdzamy. Ten wieniec kosztował 69,99. Tutaj też był bardzo ładny ten następny. O, tutaj go właśnie teraz widzimy. To jest dokładnie ten sam. I ten wieniec mi się najbardziej podobał, bo był taki malutki, ale taki bardzo zielono-żółty, taki bardzo kolorowy. No chociaż gdzieś tego króliczka bym tu wsadziła. Tu już przechodzimy do bardziej nakryć na stoły. Mamy tutaj na jajeczka taki półmisek. On kosztował 49,99. Oczywiście był w różnych kolorach na 5 jajek. No i tu mamy na przykład z króliczkiem w bardziej zielonych i różowych kolorach, w takich pastelowych. To również kosztowało 44,99. I kolejną i ostatnią już rzeczą to jest taki piękny półmisek. Mam nadzieję, że Was nie zanudziłam, że się dobrze bawiliście i widzimy się jutro. Pa!